The weather forecasts are very reassuring. We will have sunny weather for the entire duration of the race. A few minutes to go, then today's race will begin. Right now, we're at the starting grid, waiting for the riders to receive the signal to start the warm-up lap. Just a few minutes to go until the Grand Prix begins. Assen, the Motorbike University, is once again ready to put everyone to the test.
I ruszyli, witam Państwa bardzo serdecznie w Holandii, gorącej Holandii. Zaczynamy kolejny już trzeci wyścig MotoGP w trzysetkach. To jest Red Bull, Liga Red Bull i pierwszy zakręt w prawo. I mamy tutaj Carlosa Tajtaja, który zajmuje obecnie trzecie miejsce i chce iść po zwycięstwo. To jest numer 99. Zapamiętajmy sobie tego zawodnika, bo on w przyszłości może być wysoko w MotoGP. I tutaj mamy kamerę z tylniego pokładu. I widzimy teraz z przodu. I czołówka jest im bardziej z tyłu i tutaj nawiązuje się walka z Kenem Otsu. To jest trzecie miejsce, nie, drugie miejsce w kwalifikacji ogólnej. I zobaczmy, jak to pięknie wygląda, bo znowu trójka z pierwszego wyścigu. Nie wiem, o co chodzi. I wracamy do komentowania, tutaj mieliśmy jakieś problemy techniczne. Trójka, pierwsza trójka z klasyfikacji ogólnej, ale mamy informację, że zawodnik z numerem 71 pokazuje klasę w tym wyścigu i chcemy go zobaczyć. Czy organizator go nam pokaże? Tak, jest on! Zobaczmy na tą walkę. Jest on teraz bardzo wysoko, bo to jest szósta pozycja. Proszę Państwa, co się stało z 15 miejsca? Chłopak awansuje na szóstą pozycję. Coś nieprawdopodobnego. I zobaczmy, jak czołówka tutaj przeleciała nam, śmignęła i wiraż w Teraz prawdopodobnie w mocny, długi wiraż w lewą stronę. Zobaczmy, bo on ewidentnie coś się stało, coś pękło. Pokazuje właśnie największą swoją prężną siłę i zakręt to by szybkie dwie szykanki, prawa, lewa, rzucanie motocykla i prosta startowa i wjeżdżamy na drugie okrążenie. Przedostatnie okrążenie. Zobaczmy, bo on dogania czołówkę i skręca wiraż prawo, walka. Niestety nie udało się wywalczyć kolejnej pozycji, kolejnego oczka w górę, ale w pełnym skręcie, w pełnym pokazie. Proszę zobaczyć od zewnętrznej strony i teraz będzie do wewnętrznej strony, jednak nie wyniosło go za bardzo, za duża prędkość i rzucanie motocykla w lewą stronę i proszę Państwa, przepięknie tutaj jedzie dzisiaj, no wyścig jak po nitce toru. Zobaczmy, no prawdopodobnie największy wyścig jego w karierze, bo przepraszam, zapomniałem. W Red Bull Cupie na razie zajął jak najwyżej 15 miejsce, a on teraz jedzie i trzyma tą swoją szóstą pozycję, ale on nie pokazuje, on nie kończy na laurach, on walczy o wyższe pozycje. Tutaj pokazując dużo szybsza, widać całkiem inna szkoła jazdy, dużo szybsze wejście w zakrętu z wyższego, można powiedzieć, pułapu i możliwe, że to będzie jakiś nowy styl. I zobaczmy, oj, tutaj kontakt, ale czy wywalczył piątą pozycję? Nie! Jest cały czas walka o szóstą pozycję. Doganiają go przeciwnicy, ale zobaczmy, co się dzieje na przodzie. Przejdźmy na nasz przód. Kamera z pierwszej osoby i zaraz zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Jaka jest strata i widzimy pierwsza osoba. Przeleciała dwójka i przepaść! Przepaść, ale mignął nam tam Carlos. Tak, Carlos, dobrze powiedziałem. Ale co się dzieje z zawodnikiem numer 71? Zobaczmy, gdzie on jest. Aktualnie ma zmienione kilka rzeczy. Poczekajmy jeszcze chwilkę, czy nam organizator tutaj da radę pokazać. Niestety jest mnóstwo zawodników. Jest zawodnik z numerem 71. To jego nas, aktualnie on nas najbardziej interesuje, bo czołówka uciekła. A Michael Stone walczy o swoją szóstą pozycję. No trafił na mocnego zawodnika. To nie jest nic prostego, ale wyprzedza na kolejnej szykanie. No coś niesamowitego. Nie mogą się połapać jego stylu. I widzimy i teraz w lewą stronę zakręt. Skupienie. Chyba pomogło mu zmiana kasku na Ayari Airoha.
I poczekajmy. Poczekajmy na kolejne wiraże. Trzeba tutaj podkręcić atmosferę, bo zaraz będziemy wjeżdżać na linię mety. Już niedużo zostało, realizator powinien się przenosić na pierwsze miejsce i tak właśnie robi, bo Carlos Tejtej prowadzi, bardzo młody zawodnik, jak cała reszta, to jest do 22 lat. I zobaczmy, zaraz będzie ta delikatna szykana i prosta startowa, już niedużo zostało. Jesteśmy mniej więcej w połowie okrążenia. Wiraż w lewą stronę i teraz zejście na kolano w prawą stronę. Zobaczmy. Idealnie po linii, nie dotknął Tarek. Coś pięknego, piękna jazda, no ewidentnie. Dlatego ta osoba jest w top 3 klasyfikacji ogólnej i przejeżdża i to jest jakieś sekunda, nawet dwie sekundy przewagi. Nikt mu chyba już tego nie zabierze. Tylko upadek może mu zabrać zwycięstwo. Carlos Tajtaj z numerem 99 jedzie po zwycięstwo, po drugie zwycięstwo w trzech wyścigach. Nieprawdopodobne zejście. Zaraz będą te dwie szybkie szykany, właśnie o nich mówię. Lewa, prawa i teraz wjazd na metę. Zwycięstwo Carlos Tajtaj, trzecie miejsce Kenotsu, ale czekamy na siódmą pozycję i szóstą. Siódma pozycja Filip. I zakończył się wyścig Michael Stone. Tutaj mamy powtórkę startu. Bądźmy z Michaelem Stone'em, zobaczmy, jak to wyglądało. Bądźmy z Michaelem Stone'em, zobaczmy, jak to wyglądało. Tutaj będzie zmiana kamerki z pierwszej osoby. Popatrzmy, jak to wygląda z zawodnika. I zobaczmy, bo fenomenalna, fenomenalna jazda. Nie przepiękne wyprzedzenie, ale tutaj kontakt, tutaj było mnóstwo kontaktów, ale nikt się nie wywrócił, to były delikatne otarcia. I zobaczmy, jak to wyglądało. Trzech, czterech zawodników na jednym wirażu. I znowu kontakt, bardzo niebezpieczna jazda. Jeśli będzie tak dalej jeździł, to będzie ukarany, ale zobaczmy, jak pięknie prowadził po nitce toru. I od zewnętrznej, no coś nieprawdopodobnego, ale tutaj traci od razu tą pozycję, którą zyskał, ale mamy prostą, dlatego on ma taką fenomenalną jazdę, złapał nowej techniki, może ktoś go poduczył, bo dużo szybszą prędkość wyjścia z zakrętu ma, dlatego potrafi wygrywać pojedynki od zewnętrznej zakrętu. I zobaczmy tutaj teraz, to będzie ten jeden z szybszych wiraży, na których trzeba dodać już w połowie dosyć mocno tego ognia na tłoki. Długi wiraż tutaj.
While we wait for the cameras to take us to the Parc Ferme to meet the stars of the race, let's take a quick look at the final race ranking.
I teraz mamy finalną tabelę dzisiejszego wyścigu. Tak jak powiedziałem, Michael Stone, młody Australijczyk, fenomenalna jazda z jego strony, najwyższe podium w karierze aktualnie, szóste miejsce, to da mu około 15 punktów i zaraz zobaczymy, jak będzie wysoko i zobaczmy, jak wygląda nasza ogólna tabela. Carlos, tak jak powiedziałem, title i drugie zwycięstwo. On awansuje na pierwszą lokatę. Adrian Carlos, zwycięzca poprzedniego wyścigu. Outsu cały czas na tym trzecim, czwartym miejscu się utrzymuje. A widzę, że tutaj mamy braci. Dopiero teraz się zauważyłem, że są bracia, ale zobaczmy, jak sobie Michael Stone jest na 12 pozycji w aktualnym GP Red Bull Racing. Dla Państwa komentował Damikan Giewutewski. Dziękuję, miłego dnia. Cześć!
Today's result was very positive, as you can tell from the mechanics' reaction in the pit. Of course, there's still a little more to go to make the podium, but they are definitely on the right path.